Dzień dobry, przystanek Pasieka, trzynastego czerwca. Przygotowuję pracownię do miodobrania. No a jeszcze jest trochę lekki bałagan, bo nigdy nie ma czasu na sprzątania, ale chyba nie jest źle. Półki muszę pouzupełniać ramki, powkładać, żeby nie stały tak przy drzwiach i wszystko tematycznie sobie tutaj ustawiam. Sprzęt jest przygotowany, wyczyszczony. No co prawda pogoda dzisiaj jest opłakana, bo siąpik delikatny deszczyk. Jak widać na liściach, na, na razie przestało. No ale jest potwornie zimno. No z jednej strony dobrze, z drugiej źle. Także zaraz idę tutaj dokończę, przygotuję i idę zdejmować korpusy z, przegon-, z przegonek. A później najgorsze będzie przegonienie pszczół z przegonek i uregulowanie korpusów, żeby yy, później po miodobraniu wrócić im te korpusy, żeby sobie na spokojnie mogły powyjadać, do reszty pouporządkować, poczyścić ramki. Dobra, to dalej szykuję pracownię i działamy. Pierwsze miodobranie w tym roku. Tak jak mówiłem, dzisiaj dosyć zimno. Pszczoły latają tyle o ile, co po wodę dla czerwiu. Jest raptem czternaście stopni, także szału nie ma. No ale trzeba robić, bo zapowiadają jeszcze gorsze dni przez najbliższe trzy dni. Ma podobno nieźle padać, to trzeba to za-, zrobić, zapomnieć i tyle. Do pracy. Zobaczymy, jak zadziałały przegonki. Pszczół praktycznie nie ma. Najwięcej to trutni, bo nie mogły przejść przez przegonkę, trzeba ich zaraz wypuścić. Także bierzemy, tam jest stanowisko wymiatania i będziemy je wypędzać, żeby sobie wróciły do ula. No niestety, jak zawsze, kilka pszczółek wpadnie. Zaraz spróbuję je trochę wygonić. I to są korpusy na dole prawie pełne, na górę to, co jeszcze zostało, a puste ramki po prostu już wyjąłem, żeby nie dźwigać. Na dole są puste, żeby nie kleiło do folii, żeby było prościej i łatwiej. Także no troszkę tego jest. Zobaczymy, jak będzie w smaku. Trzeba coś zjeść i bierzemy się za wirowanie. O, sprzęcik gotowy. Jeszcze muszę kilka tutaj połapać.
No i czas na najfajniejszą zabawę z tego wszystkiego. Chociaż trochę długą, ale nie ma na to rady. Ale chyba bardziej mnie nudzi ładowanie później do słoików. Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj piętnastego czerwca. W Warszawie się fajnie wypogodziło. Jest dwadzieścia dwa stopnie w cieniu. Pszczoły się ładnie oblatują. E, miodobranie skończyłem od razu im tego samego dnia, e, tak jak tam widać, jeszcze podorzucałem korpusy do wylizania. E, a teraz już przestawiam korpusy na zbiórkę, e, dlatego że powoli e, lada chwila może lipa zacząć kwitnąć, no i żeby już mogły zbierać, także układam ule. Dodatkowo mm, te wszystkie odkłady sprawdzam, już wiele matek czerwi, e, ruszyły rodziny, e, oczywiście je dokarmiam, ziółka im e, robię na wzmocnienie, także zabawa pełną parą. Tym bardziej, że się pasieka, tak jak pokazywałem, rozrosła. No i troszeczkę to wymaga jednak w tej chwili aktywności. To by było na tyle. Miodobranie. Miodobranie, no szału nie było, ja nie miałem dużo tych rodzin produkcyjnych. Tak naprawdę rodzin produkcyjnych takich mega silnych to były raz, dwa, trzy, cztery, cztery i sześć takie, które chciałbym być, żeby, chciałbym, żeby były produkcyjne, takie nazwijmy moje na wyrost e, <laughs> pozycjonowane jako produkcyjne. W sumie e, zebrałem około sześćdziesiąt dziewięć litrów e, miodu. Dałem go, już wysłałem go dzisiaj do badania, także będę miał pełną analizę pyłkową, ale myślę, że to będzie raczej miód akacjowy. Wiosennym nie ma co marzyć, chociaż starałem się podzielić miodobranie tak, bo wydawało mi się, że jeden, niektóre ramki mają ciemniejszy miód i ten ramki z ciemniejszym miodem odwirowałem oddzielnie. Zobaczymy po badaniach, czy miałem rację, czy tylko chciałem, żeby tak było.
No to fajnie, to pszczółki latają, coraz więcej rodzin mam już z matkami czerwiącymi, także zaczyna się powoli spokój. No ale jeszcze te prace muszą trwać. Pozdrawiam wszystkich, do następnego razu.